Cześć, witajcie, drugi dzień T S W. Jesteśmy na, na stoisku w, u, na stoisku Kuboty. Cześć Jakub.
Cześć.
Jakub, wszyscy się interesują, co to jest za Kubota. Opowiedz, bo to widać, że inna maska, inne kształty i już jest zainteresowanie.
Jest to nowy sadownik, tylko żebyśmy mieli świadomość. siedemdziesięciotrzykonny sadownik zostaje w takiej formie, w jakiej był. Spełniamy najnowsze normy emisji spalin i tam zmian żadnych nie będzie. Natomiast powyżej siedemdziesięciu trzech koni, czyli wersja osiemdziesiąt dwa konie i powyżej, będziemy mieli już te, ten design, te kształty i te, te, te rozwiązania. Przy czym te nowe modele też będą miały bardzo fajną ciekawostkę, ponieważ będą, będzie możliwość wyposażenia ich w miękką oś.
O, miękka oś i B-Speed jednocześnie
Tak, oczywiście. Obydwie rzeczy nam zostają.
nie wykluczają siebie.
Nie.
A można miękką oś bez B-Speeda?
Nie włączysz go po prostu.
<laughs>
Natomiast na wyposażeniu zawsze, zawsze będzie.
Sprytnie.
E, teraz tak, e, ze względu na to, że tutaj już będziemy mieli mokry filtr D P F, troszeczkę nam się wydłużyła maska.
Tak.
E, też mamy wydech, natomiast przy wydechu bardzo fajna rzecz. Jest możliwość zamówienia wydechu górnego i w tym momencie mamy możliwość założenia ładowacza czołowego, czyli to do tej, do tej pory, co bardzo ocenili klienci, czyli właśnie możliwość założenia ładowacza.
Mhm.
W dalszym ciągu ma, mamy, mamy jako opcję. Co jeszcze moim zdaniem jest dosyć fajne. D P F, który cały czas jest pod maską, a nie jest wyrzucony gdzieś, gdzieś daleko. O co chodzi? D P F do prawidłowej pracy potrzebuje tego, żeby być dobrze wygrzanym. Żeby nie było z nim problemów, musi, musi być ogrzany. Mamy go jak najbliżej kolektora wydechowego, czyli on będzie dalej pracował tak, żeby nie sprawiać nam problemów, jak w poprzednich konstrukcjach.
Dobrze. Zajrzymy pod maskę?
Już.
Pod maską gęsto i wąsko, ale to z racji tego, że to jest ciągnik sadowniczy, tutaj musiało się wszystko kompaktowo się zmieścić. Patrzę na dostępność do, wiesz, do obsługi takiej.
Tak, tak, w poprzednich modelach, czy masz wysuwane chłodnice, do obsługi codziennej dostęp jak najbardziej taki sam, jak był do tej pory. Tu nic się nie zmienia.
Okej. Dobrze. Kabina?
Może inaczej, od tego momentu zostajemy po staremu.
Okej.
Pamiętasz, kiedyś miałeś zastrzeżenia do wysokości e, e, wskaźników zegarów.
Tak, tak. Teraz to już nie będzie przeszkadzać przez maskę.
Ale to też było zrobione z premedytacją troszeczkę, ponieważ e, w tym momencie całą kabinę mamy taką samą jak w starszych modelach, jest unifikacja części, przez to możemy być troszeczkę tańsi w koszcie produkcji, ale też pamiętajmy o jednej rzeczy.
Mhm.
Kiedyś może coś się wydarzyć, tak?
Mhm.
Łatwiej, łatwiejszy dostęp do e, części, e, unifikacja, będą tańsze, prostsze i łatwiejsze, przede wszystkim dostępność. Nie ma tak, że co model to zupełnie co innego.
Dobrze.
Jakub, spotykamy się w drugim dniu, bo ja was nie mogłem znaleźć, bo wy się już teraz nie nazywacie POLSAD.
W tej chwili przechodzimy z szyldem pod Agroma.
Dlaczego?
Unifikacja biznesu, ponieważ Agroma zajmowała się dystrybucją części zamiennych oraz maszyn do rolnictwa. Na Polsadzie były same, same ciągniki tak naprawdę. W tym momencie stwierdziliśmy, że lepiej scalić ten biznes, ponieważ najczęściej tak klienci kupują ciągnik w zestawie z przyczepą, z opryskiwaczem, z innymi rzeczami i łatwiej jest to wszystko tak naprawdę po, powiązać ze sobą, też również serwisowo.
A w zakresie usług coś się zmieni? Jakub, ty jesteś znany z tego, że hydraulika, tuzy, kolory, opcjonalnie, z Kubotą generalnie pod klienta indywidualnie. Masz jakieś ograniczenia?
Pamiętaj? Nie, pamiętaj o jednej rzeczy, my przechodzimy z całym biznesem, zmienia się tylko i wyłącznie szyld, natomiast zakres usług, ludzie, którzy to robią, z całym biznesem przechodzimy pod szyld Agromy, więc to nie jest problemem, żeby te opcje, które były dostępne do tej pory, żeby coś się z tym stało, że w tej chwili nie będą dostępne, a myślę, że nawet więcej, ten zakres za chwilkę może się poszerzyć, ponieważ też nie będę ukrywał, mamy w planach kilka ciekawostek.
Mhm. Mhm. Tak. Kilka ciekawostek. Wszyscy pytają, co to jest za opryskiwacz, bo jest bardzo podobny do tego, co znamy. Czyli?
Kubota kupiła fabrykę opryskiwaczy specjalistycznych Fede.
Tak.
Natomiast też wiemy, że Fede próbowało sprzedawać na polskim rynku. Nie do końca to gdzieś wyszło, a już powiem dlaczego. Fede jest, robi bardzo fajne opryskiwacze do cytrusów, do upraw mango, do orzechów. Natomiast problem jest z tym, że uprawa sadownicza, szpalerowa różni się i to dosyć bardzo. Na chwilę obecną Fede przygotowało nową kolumnę, kolumnę dystrybucji powietrza. Tą kolumnę będziemy testowali od kwietnia w jednym z gospodarstw tutaj w okolicach Grójca w Polsce.
W Polsce? Okej.
Pójdzie feedback do fabryki.
Mhm.
Następnie chcemy ją dopracować, tak żeby od jesieni, od przyszłego roku można było zaproponować coś, czego nasi klienci będą zadowoleni. Nie chcemy robić czegoś na zasadzie, że jest produkt i na pewno jest dobry. To naprawdę nie o to chodzi.
Mhm.
Chcemy mieć dobre rozwiązania, tak jak przy ciągnikach sprawdzają się. To samo chcemy zrobić z opryskiwaczami.
Mhm.
Nie sztuką jest sprzedać.
Mhm.
Sztuką jest rozwiązać problem.
Okej. Jak będziecie sami wiedzieli, że nie ma się czego wstydzić, że jest dopracowane, wtedy generalnie będziecie to sprzedawać.
Tak.
W tym roku rozumiem testy.
W tym roku głównie testy.
Mhm.
E, idziemy w to, żeby e, móc pokazać ludziom, że to naprawdę się sprawdza.
Aha.
E, jeżeli chodzi o e, opryskiwacze, bardzo fajny sposób sterowania z tableta. E, jeżeli chodzi o aplikację, naprawdę złego słowa nie można powiedzieć, bo najwyższy poziom.
Mm.
E, Problem troszeczkę z dystrybucją powietrza, ponieważ uprawy typu cytrusy, orzechy potrzebują raczej Przekazanie powietrza i oprysku bardzo daleko, w, w bardzo mie-, duże korony są, dlatego tam się pryska ciśnieniem i prędkością powietrza.
Mhm.
W uprawach sadowniczych, ze względu na to, że mamy drzewa z małą koroną, z bardzo wąską koroną, większy wpływ ma na przykład podmuchy wiatru i dlatego lepiej w takich rozwiązaniach sprawuje się masa powietrza, a nie ciśnienie i jego prędkość.
Mhm.
I dlatego w tym momencie zmiany, które są na kolumnie, są właśnie po to, żeby zwiększyć masę, zmniejszyć ciśnienie, ponieważ ciśnienie też, też robi nam opór powietrza, dlatego schodzimy z tego, żeby był mniejszy opór.
Mhm.
Jeżeli mamy mniejszy opór, mniejsze zużycie paliwa, mniejsza energia. O to chodzi. No, w momencie, w tej chwili, kiedy będziemy przechodzili coraz bardziej pod produkcję ekologiczną, coraz więcej zabiegów, więc przepraszam, ale gdzieś musimy zaoszczędzić pieniądze.
Tak, a w dużym skrócie, żeby to, co dobry produkt z, z przodu e, ciągnie, nie wstydził się tego, co ma z tyłu.
Oczywiście.
Dokładnie. Jakub, to ja jeszcze na szybko. Cztery ciągniki na targach T S W. Kolejny GoTrack.
Tak.
Kolejna Kubota na GoTracku. Ty zawsze z nowym ciągnikiem, czyli tamte się posprzedawały.
Tak. I powiem Ci więcej, kolejne trzy są w przygotowaniu w tej chwili u Naglaka, gdzie są montowane kabiny i są, jest robiony design pod GoTracka.
Mhm. Dobrze. Y, czy, ten, czy ta Kubota bez kabiny to jest ta, którą mieliśmy wspólnie okazję y, testować z ładowaczem?
Model ten sam, sztuka oczywiście inna, bo, tam, bo tamta była z ładowaczem.
Podejdźmy. Mhm. Czyli to, słuchaj, na targach T S W typowy układ pod producentów warzyw, pod osłony, prawda?
Tak.
Cały czas jest dostępna z ramą dla Was w ofercie, tak?
Powiem więcej, ona jest dostępna nawet od ręki.
Mhm.
Przy czym mogę Ci tak powiedzieć, że ostatnimi czasy oprócz papy, uprawy typowej paprykowej, coraz częściej wybierają też klienci, którzy zajmują się truskawką w uprawie tunelowej.
No. Tak.
I co jest, mówię, dla mnie akurat bardzo fajne, jest to uprawa nie tylko w gruncie, ale też na rynnach.
Okej, dobrze. I jeszcze czwarty ciągnik, taki pom-, ja mówię pomocniczy, a ty mówisz niekoniecznie.
Nie. Jest to główny ciągnik do uprawy borówki amerykańskiej. Jest to ciągnik trzydzieści pięć koni w hydrostacie.
Mhm.
I przede wszystkim hydrostat. Dlaczego? Ponieważ jest najprostszy w obsłudze i wbrew pozorom, ja wiem, że część osób się jeszcze boi tej technologii, natomiast jest to układ dużo prostszy, dzięki czemu nawet jeżeli masz niewykwalifikowanego pracownika, spokojnie sobie poradzi.
Mhm. Tak. Bo to jest proste.
A po... Tak, ponieważ mamy tylko silnik hydrauliczny i pompę hydrauliczną. Tam nic w środku nie ma.
Mhm.
Co mogę powiedzieć więcej? Na pewno jest to rozwiązanie dużo trwalsze od przekładni mechanicznej. Co ja wiem, może troszeczkę ludzi dziwić.
No.
Teraz tak, ciągnik z fajnych rzeczy. Standardowo wyposażony w hydraulikę zewnętrzną.
Mhm.
Ten ciągnik w wersji bezkabinowej dostępny też jest w, z przekładnią mechaniczną.
Mhm. Kabinę dokładacie wy, czy trzeba zamówić, przy, czy to jest oryginalna?
To jest oryginalna kabina razem z ciągnikiem.
Mhm.
Natomiast jeszcze wracając do...
Czekaj, czekaj, na etapie zamówienia już trzeba się zdecydować, czy będzie kabina, czy będzie rama?
Tak.
Okej, dobra. I wracając do...
Teraz tak, wersję, wersję z manualnymi przekładniami. Osobiście uważam, że dużo lepiej sprawdza się hydrostat i mając w tej chwili nawet już feedback od klientów, czyli to, co oni mówią, naprawdę ten hydrostat jest dużo fajniejszym rozwiązaniem, bo jest prostszy, łatwiejszy, w szczególności, jak mówię, mamy operatorów naprawdę kompletnie niewykwalifikowanych.
Mhm.
Co jest najfajniejsze? Do tego ciągnika najlepszy operator, młoda dziewczyna.
Okej, Jakub, bardzo dziękuję.